Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, jestem sobie na działeczce u znajomych ze środowiska Red Pill MGTOW. Zobaczcie, jak przyjemnie. Ogieniek sobie płonie. Tak, imprezka jest całkiem przyjemnie. Chciałbym wam oddać <clears throat> chciałbym oddać mikrofon człowiekowi, który ma parę wam ciekawych rzeczy do przekazania. Ma taką wewnętrzną potrzebę, więc czemu by nie skorzystać z tego? Przekazuję mikrofon.
Cześć. Dzisiaj opowiem wam, jak grzeczne dziewczyny stają się niegrzeczne. Ja jako zatwardziały imprezowicz, człowiek, który z niejednego pieca chleb jadł, opowiem wam, jak poznałem tą jedyną, Himalajkę, jak to Marek mówi. Pozdrawiamy Marka. Pozdrawiamy kolegę od mikrofonu. Ten, który ma wiedzieć, ten wie. Była impreza, jak to co każdy piątek, spotkałem dziewczynę. Dziewczyna była z koleżankami, dziewczyna na dotknięcie za ramię drżała. Pomyślałem, że to może być ciekawy materiał na partnerkę. Po pewnym czasie zaproponowałem spotkanie. Spotkaliśmy się. Dziewczyna powiedziała, że jest dziewicą. Powiedziałem, sorry Julka, ty jesteś za grzeczna. Nie dla mnie. Ale jak coś, możesz wrócić za jakiś czas. Tak się stało. Dziewczyna wróciła. Dziewczyna stwierdziła, że uprawia poliamorię, że zażywa twarde narkotyki. Mój kolega z Monaru, ja nie byłem w Monarze, ale mój kolega był, stwierdził, że to niezła czopka, jak to mówi Fazi. Teraz jestem skonsternowany i jak nasz kolega z tej imprezy mówi, kobiety są jak woda, dostosowują się do naczynia, w którym pływają.
No co ja mogę powiedzieć, moi drodzy? No, najwyraźniej jest taki mechanizm, że faktycznie <clears throat> część kobiet, przynajmniej, nie mówię, że wszystkie, ale jest taka duża grupa kobiet, która jakby dostosowuje się do narracji dominującej, w której się znajduje, do grupy, <clears throat> w której się obraca i tak dalej. Więc moi drodzy, no, nic nowego. Tak, gadam do patyka, Michał. <laughs> Dobra, słuchajcie, bo tak, nie będę się rozgadywał, bo tu impreza się toczy i ten. <clears throat> Trochę żeśmy pogadali. Może na dziś wystarczy. Może jeszcze jak będzie jasno jutro, to coś tam dogramy. Także jak masz na imię?
Marcin.
Tak, także to już nie jest short, to już ponad 3 minuty. <laughs> Także słuchajcie, podziękowania dla Marcina za podzielenie się jego doświadczeniem życiowym, moi drodzy. I cóż, tym optymistycznym akcentem nara.